Zadowolona jesteś z siebie? Czekałyśmy, żeby nas wybrano na urocze asystentki do tej sztuczki tyle lat!
Wciąż psujesz nam zabawę! Wygraną już miałam w kopytku, kiedy ty położyłaś naszą grę.
O, ja miałam taką wielką ochotę na te naczosy.
Mogłam zrobić furorę na parkiecie, gdybyś nie wchodziła mi w paradę.
One są zbyt grzeczne, żeby to powiedzieć, więc ja powiem. Rainbow Dash, miałam cię za równiachę, a okazałaś się kompletną niedojdą.
Co?
Ma rację. Od początku zachowujesz się, jakbyś miała świra.
Co się z tobą dzieje, skarbie?
Bardzo was przepraszam, drogie panie. Prawda jest taka, że wybrałam się w tę podróż po to, żeby przejechać się niebieską błyskawicą. To była jedyna rzecz, na której mi tak naprawdę zależało. Applejack prosiła, żebym was ciągle pilnowała, bo narobicie kłopotów i będziemy musiały wracać.
Czyli to był pomysł Applejack?
O, nie miałam pojęcia, że mogła coś takiego wymyślić.
Tak mogłam się tego dopuścić. Applejack jak słowo dam.
Tak, zepsułam wam wycieczkę. I sobie samej. To już ostatni dzień, kiedy można się przejechać niebieską błyskawicą. Ale czeka tyle kucyków, że na pewno się nie dostanę. Hej, co was tak śmieszy?
<laughs> I tylko tym się trapisz?
<laughs> Ech, do stu puszek kociej karmy. Czemu wcześniej nie powiedziałaś? Chodźcie, dziewczęta!
Należymy do klubu Złotej Podkowy. To najbardziej ekskluzywny klub w Las Pegasus. A ona jest z nami.
Przyjeżdżamy tu co roku, odkąd sięgamy pamięcią. Albo i nawet nie sięgamy.
Mamy tu rozliczne przywileje.
Jak apartamenty i wejścia bez kolejek?
Zgadza się. Mam nadzieję, że lubisz jeździć z przodu.
Em, tak. <laughs> Ja nie mogę! To niesamowite!
Złotko, ty to się lepiej teraz mocno trzymaj.
Przepraszam, że na początku myliłam się co do was, bo w sumie jesteście bardzo fajne.
Rainbow Dash?
Tak, babciu?
Gadałam z dziewczynami i wiesz, uważamy, że równy z ciebie kucyk. Chcemy ci zaproponować, żebyś przyłączyła się do klubu Złotej Podkowy. Juhu!
Oho, poważnie?
To co, powtórka za rok?
Za nic nie chciałabym tego przegapić.